Witom wos, moi kochani, na mojim ślōnskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiej mōm do wos coś fajnego na Halloween. Już jakeś propozycje sōm na mojim kanale, ale jŏ jeszcze dzisiej zrobiła take fajne ciasteczka Kupa. Te ciasteczka jŏ już robiła je pora lŏt tymu, ale że jŏ niy miała jeszcze kanału, miałach je ino na Facebooku. To je coś na wesoło. Kochani, te ciasteczka sōm bardzo proste do zrobiynia. Zapraszam do wykorzystania mojej recepty. Dziękuję wam bardzo za to, że tu ze mną jesteście. Dziękuję wam za subskrypcje, za komentarze, za lajkowanie, co mnie bardzo cieszy. Kto jest nowy na moim kanale, jeszcze nie zasubskrybował, to zapraszam. I może tak krótko sie ino przedstawia. Mōm na imię Klaudia, pochodzã z Górnego Śląska, okolice Gliwic. Od 20 lat mieszkam w Niemcach. Ja, cukiernictwo, patisserie to jest moje hobby, to jest mój zawód, to jest moja praca, a przede wszystkim moja pasja. I tak, kochani, jŏ przeważnie tutaj na kanale też spotykōm ludzi, przeważnie sōm z Opolskiego, jakoś tak mało, Gliwice, tak jakoś nie obiło mi się jeszcze o uszy. Może ktoś tu jest, to może mi coś fajnego napisać, może nawet go znōm, to będzie mi też fajnie, miło. Ja, mōj chop pochodzi z Opolskiego, także u nas w dōma jest mieszanka ôpolsko-ślōnsko. <laughs> I tak, kochani, także zapraszam was na filmik i widzimy się znowu przy następnym razie. Pa, pa! I tak, potrzebować bydymy 165 g mąki z pół łyżeczką proszku do pieczynia, 70 g cukru pudru, 70 g masła, jedno jajko, 40 g gorzkiego kakała przesianego i 2 łyżki mleka. I tak, do mąki z proszkiem do pieczynia dodajemy cukier puder, dodajemy masło, dodajemy jajko i wszystko to razem zagnietymy. Trocha podsypałach jeszcze mąki, bo dość było to takie klejōnce. Taki kawałek, takŏ kuleczka z tego jasnego ciasta zostawimy sie na boku. To bydymy później robić ôczy z tego. I dōm je do folii i zostawiã je w lodówce. A do resztki dodōm przesiōne kakao i mlyko. I wszystko razem zaś zagniecymy.
Te ciasto je ôgōlnie trocha take klejōnce, ale niy idzie dać za dużo mōnki, bo wtedy to bydzie take twarde. Ale trzeba je trocha po prostu wyrobić i wtedy ône je lepsze. Tyż je zawina zaroz tutaj do folii i na ôkoło 40 minut dōm je do lodōwki. Trocha żech tu je ôbciaprano z tego ciasta, no ale tak to je. I tyż z tego ciasta tako mało kuleczka sie ôdłoża na bok. To bydzie nōm potrzebne na ôczy. Reszta dzielymy na 11 kawałkōw abo 10, w zależności jak to tam grube chcecie mieć. Mi z tego wyszło 11 kawałkōw. Trocha tu jeszcze trzeba je przegnieść. Tyj mōnki jŏ sam ale miała za dużo. Blat wystarczy tylko lekko popruszyć, bo to ciasto idzie później bardzo fajnie tak rozkulać i niy trzeba tyle tyj mōnki, bo wtedy niy bydzie to nōm sie trzimać. Jak te kupki bydymy tak zwijać, a bydzie za dużo mōnki, to niy bydzie nōm sie to tak trzimać. I kulōmy z tego take żmijki. Jak już godałach, mie z tego wyszło 11. Piekarnik załōnczōmy na 180 stopni, góra, dół. Nastympnie potrzebować bydymy blacha wyłożōno silikonowōm matōm abo papiyrym do pieczynia. Jŏ tu mōm tako fajno, cieniutko silikonowŏ mata. Kupiłach jōm kiedyś w Lidlu, ôna sie bardzo fajnie sprawdzŏ. I tak to, aha, i tu teroz tak zwijōm te kupki. A tak to kupa, tako jakby szpirala. Taki kształt jak chcecie, roz tak, roz tak. Ciasto je take fajne, elastyczne i sie fajnie to zwijŏ. Ciastka te majōm smak taki mocno kakaowy. Możecie tyż dodać może olejku jakigoś migdałowego abo jakiś innego, jaki lubicie. To wtedy bydzie to miało tako trocha aroma. I teroz tu mōm tako tylka i tōm tylkōm byda wycinała ôczy z tego jasnego ciasta.
I przyklejała to byda na kożdo kupa. I do środka przidōm jeszcze dwie czŏrne kuleczki. Jeszcze z kawałka takigo jasnego ciasta zrobia tako buźka. Ôczy take tyż idzie kupić cukrowe, już gotowe. Z tym je trocha roboty, no ale ôpłaciło sie. I tak robia z kożdōm kupōm. I jak moje kupy sōm już gotowe, to idōm do piekarnika na ôkoło 12 minut. Mi te 12 minut wystarczyło, moje kupy sōm gotowe. Kochani, życza wōm fajnego Halloween, jak świyntujecie, fajnyj zabawy i widzimy sie znowu na nastympnym filmiku. Do zobaczynia.